O co chodziło z tym dopingiem?
Już nieraz o tym mówiłem, normalna sprawa, ale teraz, teraz, teraz w końcu prawdę chcecie usłyszeć.
Ale teraz chcemy prawdę usłyszeć. Dlaczego się szprycowałeś, powiedz? Ile strzykawek zużyłeś?
Wiesz co, ja, ja zawsze miałem problem z dwoma kilogramami.
Mhm.
Zawsze chciałem dwa kilo zrzucić. Podpisałem kontrakt w Atenach w styczniu, po przerwie zimowej z Bartkiem Grzelakiem, tak mocno się trzymałem w Legii.
Mhm.
I, i Bartek zawsze tam odżywki, białko, ja od tego stroniłem zawsze, jakoś nie byłem zwolennikiem tego typu rzeczy. Miałem, nie wiem, wrodzoną siłę, nigdy kontuzji nie miałem i nie uważałem, żeby cokolwiek było mi potrzebne. Pojechaliśmy do Galerii Mokotów. I chodź, mamy tam była chwila przerwy, coś sobie kupimy na obóz. No to ja z odżywek, jakie znam, to L-karnityna.
Mhm.
No L-karnityny akurat nie było. No i pan mówi, że dam ci coś podobnego, tylko mam mocniejszego kopa.
Jak tak to...
No to zakupiłem tam Extreme Tight, chyba coś takiego się nazywało. No i pojechaliśmy do Hiszpanii na zgrupowanie. Stasiu Machowski był wtedy lekarzem. Przyniosłem ten specyfik. Mówi, słuchaj, na to, co tu widzę, no to jest okej, no ale wrócimy do Polski, to, to sprawdzimy. Ja już do Polski nie wróciłem, bo leciałem prosto z Hiszpanii do Aten podpisać kontrakt. No i pierwszy dzień treningu, tam był gość odpowiedzialny tylko za odżywki. Przyniosłem, co mam, następnego dnia oddaję, mówi, jest okej. To jest wszystko w porządku, możesz to brać, chociaż wolałbym, żebyś tego nie brał, mamy nasze odżywki. I wiesz co, to leżało w mieszkaniu na półce. Ja nigdy nie byłem konsekwentny w braniu odżywek, bo nigdy wcześniej tego nie robiłem, tak?
Mhm.
No i kiedyś tam sobie co jakiś czas sporadycznie tam jakąś taką tabletkę brałem. No i co? Miałem sześć kontroli dopingowych, z czego pięć dało wynik negatywny. Negatywny, czyli jest wszystko w porządku.
Mhm.
Do trzydziestego marca miałem pięć kontroli, szósta była piątego kwietnia. trzydziestego marca odbyła się taka konferencja dopingu w Kolonii. Zjeżdżają się ci wszyscy przedstawiciele z danych krajów, z federacji, no i dyskutują o problemach i jakiś jeden tam pan chemik stwierdził, że jest taka substancja, która może stymulować układ nerwowy. No i, i faktycznie oni to wrzucili na listę. No i przy szóstej kontroli dała wynik pozytywny. No i zaczęło się kopanie z Grekami. Skończyło się ostatnia instytucja odwoławcza w Grecji, później sprawa w Lozannie. No i to było takie najgorsze przeżycie, jakie mam związane z piłką. To jest właśnie lot do Lozany, bo nie wiedziałem, co się wydarzy, tak? Ja byłem, czułem się sprawiedliwy, natomiast jak to sąd oceni, wszystkie przesłanki były, że będę mógł ponownie grać w piłkę, no ale niepewność, no to zawsze gdzieś tam z tyłu głowy została.
Mhm. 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 Masz do siebie pretensje, że poszedłeś do tej Galerii Mokotów po te odżywki i że to trochę nieodpowiedzialne jak na status piłkarza zawodowego?
No tak może mówić, że to jest nieodpowiedzialne, jeżeli piłkarz coś bierze na, kupuje na swoją rękę, natomiast wiesz, nie zapominajmy o tym, że ja poszedłem do lekarzy klubowych i pokazałem, konsultowałem to.
No wiem, konsultowałeś, tak.
Nikt mi nie powiedział kategorycznie, nie, nie możesz tego brać, bo faktycznie To było czyste, to było dozwolone.
Mhm.
Natomiast ta lista substancji zakazanych tak się zmienia, tak jest e, odnawialna tak często, że, no, że po jakimś czasie to weszło na listę. I paradoksalnie w następnym roku liczba osób, które wpadły do dopingu, to, to bo tam było chyba dziewięćdziesiąt procent to było na tą substancję.
Mhm.
Może miałem dużo szczęścia, bo ja bym to brał i nie wiem, po czterech miesiącach by, by w moim organizmie to znaleziono, to bym dostał dwa lata, tak?
Mhm.
A dwa lata, no to już praktycznie jest, jest po karierze.
Pan Kuba grał w Świcie Nowy Dwór Mazowiecki za czasów tej mafii piłkarskiej, która ustawiała mecze. I nie chcę tutaj sugerować oczywiście, że pan Jakub w tym maczał swoje, że tak powiem, palce, bo nawet specjalnie sprawdziłem na dziewięćdziesiąt minut, że no, grał, że tak powiem, ogony. Natomiast chciałem się tylko zapytać, czy miał jakąś wiedzę o tym, że coś się dzieje, że no, świętej pamięci trener Wójcik już woli dzwonić niż trenować. Tyle.
No wiesz, jeżeli miałbym powiedzieć, że nic o tym nie wiedziałem, no to, to po części jest to prawdą. Ja byłem młodym piłkarzem. Tam była grupa zdecydowanie starszych chłopaków. I, i później po dwóch latach, jak, jak zacząłem wiązać fakty, gdzie te, te historie wyszły na jaw, no to, to nie było nic, nic przyjemnego. Pamiętam sytuację, że yy, ja zeznawałem we, we Wrocławiu w prokuraturze.
Mhm.
Dostałem wezwanie i to było po czasie zawieszenia z dopingiem. Zresztą ja jak tak słucham ta historia, to znowu gdzieś jestem zamieszany, prawda?
Mhm. Mhm.
Gdzieś tam. I, i przyjechałem do Wrocławia dzień wcześniej, rano byłem pierwszym przesłuchującym, przesłuchanym. No i wychodzę z tego przesłuchania, to na korytarzu cały świt siedzi.
Aha.
I siema, siema, co tam, coś długo siedziałeś, coś powiedziałeś.
Aha, aha, roztrzęsieni.
Ja, ja, ja nic nie wiedziałem tak naprawdę. Ja byłem, wiesz, za młodym chłopakiem, żeby w to angażowany był.
Mhm.
No ale później jak zacząłem czytać te całe akta, nie, no bo to nie miałem dostępu do tego, ale niektóre historie wychodziły na jaw, no to, no to faktycznie, faktycznie coś mi się tam zgadzało.
Wszystko ci się zgadzało.
No. Wiesz co, czasem tak się zastanawiam i, i to, był, to było tak rozdmuchane, to było tak naturalne, ta korupcja w sporcie, że piłkarze starsi, bardziej doświadczeni, no to, to chcąc, oni chcąc, nie chcą, oni w tym uczestniczyli.
Oni nie widzieli w tym nic złego nawet.
To, to straszne to.
Mhm. Ale oni też nie widzieli w tym nic złego, bo oni zostali trochę wychowani w tym, w tym duchu przez całe pokolenia.
Tak, tak, bo to było wcześniej, to po prostu w tym momencie się za to ktoś tam wziął i chciał to ukrócić.
Tak. Mhm. Tam jeszcze chyba drugie pytanie jakieś było. A, o melanż. Kolega chciał się podłączyć, o ile pamiętam.
Tak.
To chyba jakiś zlot fanów trzeba będzie zaraz zrobić Jakuba Wawrzyniaka.
Czyli dziewiętnastego w Molotece się będzie działo, tak?
Tak jest. Sporo osób prosi o jakąś... Ja wiem, że to jest kiepskie, jak ktoś prosi cię o anegdotę o kimś, bo to często tak trudno sobie po prostu na szybko przypomnieć, ale sporo osób prosi o anegdotę o Franciszku Smudzie. Czy ci coś ci się kojarzy?
Tak, poleciliśmy na, na mecz do Korei. dwa dwa się skończyło. I dzień meczowy odprawa. Tam były problemy z lotem, coś, część później doleciała, coś takiego było. I, i odprawa przedmeczowa, nie wiem, tam przykładowo godzina trzynasta i ja już byłem dwunasta pięćdziesiąt gotowy. No i wszedłem sobie do tego pomieszczenia, do sali odpraw. No i tam sztab jeszcze coś dyskutuje. Ja tak nie chciałem, wychodzę, wracam. Nie, dobra, nie ma problemu, siadaj, już skończyliśmy. No usiadłem sobie, nie wiem, w pierwszym czy w drugim rzędzie. No i tak patrzę, trener Franciszek Smuda tak zaczął krążyć przede mną. Tak coś mi chyba chce jakieś pytanie zadać.
Mhm.
Mówi, wiesz co, muszę ci to powiedzieć. Mówię, no słucham, trenerze. Cały sztab tam siedzi z tyłu. Jak ty poszedłeś do Panathinaikosu, to ja się zastanawiałem, jak k***a taki cienki piłkarz jak ty może tam iść. Mówi, ale wiesz co? Wiadomo, wszyscy w śmiech. Wiesz co, ale jak cię powołuję tak drugi, trzeci raz, to ty wcale taki słaby nie jesteś, mówi.
Aha.
No,
Czyli w sumie komplement, ale taki nieoczywisty.
no za, zaczął, zaczął w swoim stylu, no bezpośrednio, no.
Aha. Nasz widz nawiązał do słynnego okrzyku z trybun, który też stał się takim wideomemem, tak? Grajcie na Wawrzyniaka, <laughs> on jest cienki. Powiem szczerze, mnie to mega śmieszyło, ponieważ timing tego, te, tego okrzyku w ogóle, to, no cała ta sytuacja była po prostu kuriozalna.
Mnie też.
To, jak on się wbił w moment, gdy nikt nic nie mówi, gdy to wszystko słychać w telewizji i nagle on wznosi ten okrzyk.
Ale wiesz co, on chyba się znał na piłce nożnej, bo ja faktycznie poza tym, że bramkę strzeliłem, <laughs> to ja zagrałem bardzo słabe spotkanie. I, i myślę, że dużo racji było w tym, pomimo tego, że to było śmieszne i, i często w takich prywatnych rozmowach, rozmowach ze znajomymi, no to jest to mi też rzucane.
A w czasie meczu słyszałeś ten okrzyk?
Nie.
Nie słyszałeś.
Nie. Dopiero następnego dnia koledzy z szatni już mi poinformowali, że coś takiego krąży w internecie.
A spaliłbyś się wtedy troszeczkę, gdybyś usłyszał z trybun coś takiego? To zostaje w głowie?
Nie, absolutnie nie. Wiesz, mieliśmy nieraz taką sytuację, na przykład w Gdańsku. Twój serdeczny kolega Sławek Peszko, z którym się kumplujecie mocno.
Mhm.
<laughs> Nieraz była taka sytuacja, tak, pozdrawiamy Sławka.
Pozdrawiam.
Przed meczem jeszcze sędzia czeka na wznowienie i, no i tam cisną ze Sławkiem. To podchodzę, czekaj Peszkin, trochę cię odciążę, teraz na mnie siądą.
Mhm.
Także takie rzeczy to jest rzecz mhm. normalna, prawda? To było po, po dopingu, to było po tym meczu, także
Mhm.
przyzwyczajonych.
Powiedz mi o tym poślizgnięciu, bo kiedyś zapytałem Michała Żewłakowa o to, jak on z Arturem Borucem reagowali na tą bramkę samobójczą, którą sobie strzelili w Irlandii Północnej. I ja szczerze mówiąc, zadając to pytanie, spodziewałem się, że on mi powie, a pośmialiśmy się, było trochę szydery, coś tam dogryzaliśmy, dogryzaliśmy sobie, a on odpowiedział tak bardzo poważnie, że, że nie odzywali się do siebie przez jeden dzień, że była taka siekiera w powietrzu wisiała, więc... E, e, cieka-
Ja grałem w tym meczu i wiesz co, o drugiej w nocy tego tak nie, nie było do końca, jak mówię.
Nie?
<laughs>
<laughs> Trochę podkoloryzował.
Nie rozmawialiśmy o tym. No ja miałem podobną sytuację jak oni, prawda?
Mhm.
No już pierwsza taka myśl, no to, to tylko sparring, nic się nie wydarzyło, ale już następnego dnia jak wracaliśmy samolotem do Warszawy i te takie słowa wsparcia, klepanie, nic się nie stało, no to chyba coś się faktycznie stało, skoro <laughs> najbliżsi z reprezentacji tak się zachowują.
Mhm.
Wiesz, ja miałem taką, po tygodniu, po dwóch tygodniach yy, siedziałem u sąsiada i, i no, napiliśmy się piwką i a ty w ogóle wiesz, co się dzieje w internecie?
Mhm.
Ja mówię, no dawaj, no, nauczony doświadczeniami z dopingiem w Grecji i później ta sytuacja. I był taki moment, że ja faktycznie nie, nie czytałem, zero komentarzy, prasy nie czytałem, kompletnie nic nie miałem wspólnego z mediami.
Mhm.
No i tak sobie usiedliśmy i ja mówię, o, dobrze się dzieje, ja tam grubo.
Mhm.
No był taki moment, że byłem...
Aha. Oglądałeś memy na swój temat?
Tak, tak. Ale to akurat fajne.
Tak?
Ludzie mają, są, naprawdę mają dużą wyobraźnię i doskonale sobie z tym radzą. Zresztą chyba dzisiaj, jak coś się dzieje złego, to nawet portale wrzucają, zobaczcie memy z tego zdarzenia.
Mhm. No tak, ale nie miałeś takiego poczucia, że no czasami ofiary tych memów tak mają, zaraz, to jest niesprawiedliwe, nie możecie tak mnie traktować, ja się tylko poślizgnąłem, każdemu mogło się zdarzyć i, i nie, nie było w ciebie takiej niezgody na to wszystko?
Krzysiek, ja miałem taką sytuację w Grecji z tym dopingiem, gdzie,
Ty się wyprztykasz ze wszystkich te tematów w ciągu pierwszych pięciu minut, do dopingu też dojdziemy.
gdzie, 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 się, gdzie się musiałem uodpornić i po prostu byłem gruboskórny.
Mhm.
Dzisiaj czasem aż za bardzo gruboskórny jestem, na pewne słowa krytyki, pewnych rzeczy nie jestem w stanie rozróżnić, bo, bo byłem, musiałem się od tego odciąć, prawda, byłem sam.
Mhm.
I to mi w pewnym sensie pomogło. Myślę, że gdyby to nie jest zdarzenie, to, to poślizgnięcie z Niemcami troszeczkę inaczej znosił.
A by, był taki moment, że ci się to śniło po nocach, jak się ślizgasz?
Nie, absolutnie, aż tak to nie.
Ja mam, wiesz co, jak często jak usypiam, jak zanim usnę, to się potykam o coś, aż podskakuję w łóżku, więc może ty miałeś tak, że się poślizgnąłeś.
Nie, nie. Jak jestem zmęczony, to czasem telepoczę się, ale to nie tak.
Aha. Okej.
Nie, spałem dobrze. Wiesz, tu wracaliśmy z reprezentacji, teraz były mecze. To był moment, gdzie grałem w Legii, graliśmy chyba w Europie wtedy.
Mhm.
No to po trzech dniach jest kolejny mecz, to nie ma, nie ma sensu tego rozpamiętywać.